Chciałam zaprosić tutaj mojego przyjaciela z Agrounii. Zapraszam ciebie. Michał Kołodziejczak.
Dzień dobry. Proszę Państwa, kilka tygodni temu powiedziałem, że zrobię wszystko, żeby Donald Tusk przyjechał do Konina. I nie było łatwo, ale jak ja coś powiem, że będzie, to będzie. I jestem tutaj, wy znacie moje hasło wyborcze: na straży praw twoich stać będę. I dzisiaj potrzebujemy, żeby na straży naszych praw stali ludzie, którzy dowożą to, co mówią. A Konin jest takim miastem, które musi na nowo zabłysnąć. A państwo silne jest po to, żeby w odpowiednim momencie było w takich regionach jak Konin, żeby podało rękę, przeprowadziło przez okres zmian, przez okres transformacji, przez okres przemian gospodarczych, które tutaj musimy razem przeprowadzić. I ja wam obiecuję, to zrobimy. Państwo poznajemy wtedy, kiedy radzi sobie z kryzysami. I my poradzimy sobie z wszelkimi kryzysami, które tutaj będą. I ja wam to obiecuję. I to zrobimy. A w tych wyborach w okręgu 37 zadziwimy całą Polskę dobrym wynikiem. Ale do tego potrzebujemy waszej pomocy. Czy pomożecie? Ale ja nie słyszałem. Czy pomożecie? Pomożecie? Zwyciężymy!